Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Cosa si mangia di buono oggi?
A sì, una bella domanda. Co się je dzisiaj? Mój mąż się pyta. No więc kochani, je się bakłażany zapiekane z szynką i mozzarellą. Kto nie wie, co to jest bakłażan, po włosku melanzana, to jest właśnie takie warzywko, które właściwie to jest owoc, pochodzi z Indii, ale jest naprawdę bardzo zdrowe. Włosi go jedzą w różnych formach i tak jak obiecałam, będę Wam pokazywać różne przepisy na to wspaniałe warzywko. W tej chwili można dostać w różnych sklepach w dobrej i to bardzo dobrej cenie. Ja za kilogram płaciłam tylko cztery złote. Więc tak, do przygotowania zapiekanego bakłażana będzie nam potrzebny jeden cały bakłażan. Pokroiłam go, wyszło mi szesnaście takich krążków. Będzie nam potrzebna szynka gotowana. Tutaj jest więcej niż dwadzieścia deko. Musi być tyle plasterków, ile jest plasterków melanzany, bakłażany. Tutaj pokroiłam w kosteczkę dwie mozzarelle. Potrzebna jest nam bułka tarta i olej. I jak zabieramy się do tego bakłażana? Bierzemy takiego bakłażana, pokrojone są w takie właśnie grubsze, widać, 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 w grubsze takie te. Yy, wkładamy go do oleju. Okej, o, zobaczcie, trochę odcieknie. Teraz obtaczamy w bułce elegancko. Kładziemy tutaj, stai riprendendo, bierzemy jedną, jeden plasterek szyneczki, kładziemy na to mozzarellkę, o, tak, żeby nam nie spadała, i bierzemy bułkę tartą, kochani, posypujemy i tak każdy jeden. Zobaczymy się, jak wszystko zrobię. Kochani, ja jestem już w trakcie robienia, zobaczcie. W międzyczasie, jak robimy te nasze bakłażany, o, to musimy włączyć nasz piekarnik na dwieście stopni, bo wkładamy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni i będziemy piec przez dwadzieścia minut. No tak, każdy piekarnik jest inny, no ale chodzi o to, że po prostu muszą mieć takie, muszą być takie upieczone. I tak, i tak, kochani, wyglądają moje przygotowane bakłażany z szynką gotowaną i z mozzarellką posypaną bułką tartą. Wkładam na dwadzieścia minut. Za dwadzieścia minut się zobaczymy. Kochani, piekarnik pyka, minęło dwadzieścia minut. Wyłączę, sprawdzamy. Zobaczcie, moim zdaniem, tak jak widzę, to powinny się jeszcze z pięć minut popiec. Za pięć minut się zobaczy. Kochani, tak wyglądają tylko co wyciągnięte z piekarnika. Piekły się dwadzieścia pięć minut w temperaturze dwieście stopni na drugiej półce. I piekarnik był włączony góra-dół. I poczekam chwilę i przy Was spróbuję.
I kochani, tak wygląda, zobaczcie, taki mięciutki. I ja teraz przy Was spróbuję. Adesso Alessandro devo assaggiare, ti faccio capire, powiem mężowi, jakie smaczne, bo on mi nagrywa.
Tak.
Mm, y, o, sì.
Oh.
Ma sa, fai vedere qua, qua, adesso, tutaj zobaczcie, jakie mięciutkie, widać. Teraz, o, z tą szyneczką, to jest takie mięciutkie, jak nie wiem, muszę w ten sposób wziąć. Ojejku. Mm. Mm.
Com'è?
Un attimo, bardzo dobre. Po momento, bo to jest takie pyszne, że jeszcze jedno wezmę. Buonissimo.
Bardzo dobre? Molto buono.
Adesso devi parlare tu <laughs> quando io ho la bocca a bocca.
Mm. Eh, c'ho l'acquolina in bocca già, dai che voglio assaggiarla anch'io.
Jak ja mam buzię zamkniętą, mąż powinien rozmawiać, a nie, ja z buzią pełną nie mogę rozmawiać. Piję słodkie wino, nie słodkie, tylko wytrawne wino, pomyliłam się. Czerwone, pyszne. Kochani, przepyszne, zapraszam Was na zrobienie tego, tego dania, to znaczy to może być jako dostawka, można sobie zjeść na kolację, jak Wam się podoba, ale muszę Wam pokazać więcej filmików na temat bakłażanów, bo bakłażany są bardzo zdrowe, a wchodzimy do sklepu, nie wiemy, co z tym warzywkiem zrobić. Zobaczycie jeszcze kilka innych sposobów przygotowania bakłażanu, a teraz jesteście na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Mangiare po włosku znaczy jeść. No i wiedzicie, co się je u Ewki. Zapraszam do subskrypcji tu na dole. Proszę o przyciśnięcie, klik i będziecie, i na dzwoneczek będziecie powiadamiani o wszystkich moich nowych filmikach. Zapraszam też do playlisty, bo mam playlistę już, łatwiej będzie Wam znaleźć jakieś moje fajne danie w piętnaście minut, pierwsze czy drugie. I zapraszam Was też do fanpage, jest ciao kropka kuchnia Ewki. Cóż mogę Wam powiedzieć? Buon appetito!